Stop it. I find a way to block it. I go la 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 la.
No, witam wszystkich. Tutaj jeszcze mikrofon trzeba przysunąć trochę bardziej. E, na łaźni można wbijać w sumie tym wojownikiem na początek, jak zawsze. Halo, lagi. Fajnie, dzięki. Na początek już zlagowało. No i milion osób. Mm. No i co tutaj, kto tutaj jest? Sami wrogowie. Proszę bardzo. No to bym sobie tego maga walnął. A co mi tam? No. I maga bijemy. Rząd. Ło, jak mi wywalił. Nie mówcie, że dwa, dwa kroki. Nie zrobiłem dwóch kroków. Dobra. A ładniejsze ten bym musiał jeszcze zainstalować. Ogłuszenie. No niech mi coś bije, bo jemu same dotyki wbijają. Z tego co widzę. Kurde no. Ciężko, ciężko. Już padam. O, klątwa. Orzetka? Nie, kurde. Dawaj! Nie no, było kurde blisko. Strasznie swarcił, powiem szczerze. Ładniejszy log walki. No i to jest to fajny dodatek. Trzeba odświeżyć. Mm, jeszcze tutaj dodać postać na M. No i zaraz przeloguję się. <laughs> Jak nawet się zrymowało. Strasznie swarcił. No gdzie jest ten dodatek? To nie to. Tutaj jest. Nie wiem, czy będzie widać. Widać coś, więc spoko. Nie wszystko widać, bo jego statystyk nie widać niestety. Co jest strasznie słabe. Czy tam trochę widać? Nie jestem pewien. No ale jemu dotyk bił mi dotyk. Jemu cios bardzo krytyczny. Trzy ciosy krytyczne, jemu mi dwa. Mi dwie klątwy. No nieźle. Jedna ochrona. A myślałem, że swarci strasznie, ale coś... No jakby mi jeszcze jeden dotyk wbił, to by było lepiej.
Dobra, no. To się widzimy na tym, na tancu. Wbijam tutaj sobie, jak tam bombsite. Aha. Halo, halo. Kogo tutaj mamy? Kto się z kim bije? Odświeżyć trzeba, bo niestety czarny, czarna postać tu biegała jakaś. E, boss, boss fresh, że Danio, kto tu popadał? No, za bardzo nie ma tutaj ludzi, którzy się... Co jest? Oni się ze sobą biją? No, chyba teraz nie powinno być czatu widać. Klanowiec świruje se jaja robi. O, zbroję ma. Towary. Pulson, tak? No nie wiem, czy tym wojem coś ugra. No, dwuręki. Tak osłabiałem tego wojownika na wszelkie sposoby. Żadnych broni mu nie dadzą, nawet ciekawych. Same badziewia. Co tam jeszcze pozdrowienia miały być? Nitrodyziaka poz- pozdrawiam. Machezina pozdrawiam. Kocham Lotechiego pozdrawiam też. C T Smith pozdrawiam. I Vanala pozdrawiam, który mi spamił, jak widzieliście. I kto tu wbił? No to tego bym wziął. Dobra. No co mi uciekasz, typie? Areon chce się z nim bić? No dobra. Bokiem chodzi. No faktycznie, ktoś tu bokiem chodził. Czy Areon wygra z tym tropem? Dotyk ma, tak? Dwa dotyki ma, to też lipa. Dwie klątwy. I jeszcze może by miał dwa cebeki, no to już całkiem przewalony by był.
<laughs> Kurde. Pozdrawiam Razera, który też tutaj coś odwala manianę. Kurde, no wszyscy jakieś te... Nie wiem. Co to jakiś wielki fame, że chcą pozdrowienia? <laughs> Nie mam pojęcia. A dzisiaj też tak do domu sobie wracałem z praktyk. Taką, nie wiem, drogą bez asfaltu, nie? Tak, to skrót taki był. Tam jakaś firma była też obok. Na takim zadupiu, nie? Pole takie w ogóle to było. Wracam sobie, nie? A tam łabędź, kurde, w tym. Łabędź, nie? Yy, w kałuży, kurde, se pływa. <laughs> Trochę dziwne, nie? No wiecie, jak macie pole i tam jest takie ugłębienie w polu i jak deszcz popada, to tam woda się robi, nie? I takie, w takiej kałuży się łabędź, kurde, moczył. Nie wiem, co tam odwalał manianę, może czegoś przedawkował i mu się pomyliło z jeziorem. Nie mam pojęcia. No ale co, to jeszcze nikogo nie, nie ubiłem, aby się przydało ubić kogoś. Na przykład tego typa. O, albo tego. Tylko na niego to podwójną gierkę bym musiał brać. Mam cię? Nie mam. <laughs> Wejście na mapkę, no typ jesteś. Co tu ma być w ogóle? Wrogi klan. No bijemy się czy nie? A ten mak? Ten mak jest słaby. No fajnie. Może jeszcze klanowicza na tych lagach bym złapał. Chodź tu. O rany. No w sumie aż tak bardzo nie laguje, ale też lipa, bo można klanowicza. Fajnie, z podwójną gierką go biję. Fajnie. Jeszcze z, z cebek, no fajnie. Z podwójną gierką. Mam nadzieję, że będzie wchodzić. On też ma podwójną chyba. Z tego co widzę. Dawaj mnie tu zwycięzco. Skin to win. O kurde, jak mi walił. O, beorki mnie przebił. O, jak mu zawaliłem. No i proszę państwa, już wygrałem tą łaźnię, nic więcej mi nie trzeba. Wygrałem z największym fartem na Pandorze. Jeszcze, do, jakbym nie miał podwójnej, to bym padł pewnie, bo on z podwójną zawsze bije. Nie wiem czemu tak z podwójną.
No i kogo? Tutaj ucieka? Nie, Merciful go ma, dobrze. Każdy Mercifula chyba zna, nie trzeba przedstawiać. Z tego co wiem. Serio, co? Merc się wywali na nim? No bez jaj. O kurwa! <laughs> No nie, nie chce mi się wierzyć. <laughs> No nie. Kurde, serio? Merc się na nim wywalił i wytepał ten typ? Nie. Gdzie on biega? <laughs> Kurde, Merc, no obciach na cały rejon. Tak ci powiem. Jeszcze może Razer padnie na nim. Czy to Remiś? To jest Remiś na zastępcy. Razer coś mało gra. <laughs> No nie chce mi się wierzyć, nie? sto czternasty Woj ubił Mercifula. Dziwne trochę, przyznam szczerze. Nie spodziewałem się tego. Miałem tego woja bić, jak widzieliście, ganiałem go, ale to co? Oczywiście mi uciekł, a ten R M Bubli mnie zaatakował, to go zabiłem. Tak było. Ustawiamy się, może łaźnia będzie wygrana. A też sami w legendach zostali wszyscy. Z oponką jakieś szanse tam są, z tego co widzę. A pod magów tutaj zestaw mam, taki, nie wiem, jak to się w McDonaldzie nazywało, nie pamiętam. Ten zestaw. Two for you, o, two for you. No i co, ja mam trzy chyba, tak? Trzy mam. No to niech ktoś losuje. Pewec, przecież ty jesteś na łaźni, no to jak masz losować? Trochę niesprawiedliwe. Czyż nie? I trochę długo pewnie mi się będzie wstawiał odcinek. No ale co tam. A jeszcze też w Żabce byłem dzisiaj po energetykę, nie? A z kim ja mam?
Że sekundę mam? No dobra. Sześć. No to niech wali. Ale ostrzegam, pewnie się wywali. Chyba że swarci. O, dotyk. Ile? No, siedemnaście procent mi uleczyło. Trochę się cykam, wiecie? O kurde, no. A mogłem mu przebić. No, co on tak tymi unikami sra? Eh. Łatwo coś poszło, a nawet chyba mi nic, nic nie wbiło. Klątwa jedna i upierdam taką walkę, gapcie. No nie ma sprawy, kolego, no. Oby tak dalej. Ja się czuję normalnie jak czempion tej łaźni. Coś tak mi wychodzi. O kurde, no, widzicie. Ja tu chyba dzisiaj wygram. Coś takie mam przeczucie. A ta co się bije ze sobą? Co jest? Jakieś lagi są. Na łaźni chyba jakby mniejsze lagi są. Z tego co widzę. Tak mi się wydaje. Ja tam mam jeden. Szpan. Złego. A to żyje czy nie? Ktoś losuje czy nie? Bym odświeżył. Tylko żeby mnie nie wywaliło. A, nie żyje. <laughs> No dobra. No i co? jeden i pięć. Losuje ktoś czy nie? Halo? Kartus Ulti. Ultimate. Ja z kim? cztery jeden. Kto miał czwórkę? Areon. Uuu, kurde, no może być Lipton. Szczerze mówiąc. To niech wali. Wal, panie. Dobra, myślałem, że jakiegoś laga już mam. No i już lipa jest. Tak mi zawalił, że się poskładam. No i chuj, padłem se. Padłem se, no ludzie no. Niestety, tak blisko, łatwo.
Kurde, nie napisało mu. Szkoda. Ale łatwo, no swarcił O R-kę mi przebił i chuj. W ogóle co to za walka była? Pokaż mnie to, bo aż mi się nie chce wierzyć. No jasne, dwa ciosy krytyczne, cebek, unik, przebicie, cztery głębokie i on mówi, że łatwo, a ja nawet ruch jeden zrobiłem i zadowolony. Co to ma być, ja się pytam. Ludzie! Nawet mi unik nie wbił. Co to ma być? Dobra, to by było na tyle, bo... Niby była fajna łaźnia, jestem zadowolony. <laughs> Ale też trochę lipa, że nie wygrałem, no.